Cześć dziewczyny, witajcie w naszej drugiej części o narodowościach, naszej lekcji. Powiedzcie mi, nauczyłyście się już troszeczkę? Mogę Was sprawdzić, jak tam Wasza wiedza. Za czym będziemy sprawdzać w naszych grach, jeszcze raz sobie przypomnimy, tak? Pamiętajcie, jest to nowe, trudne słownictwo, więc powolutku uczymy się, ok? Powolutku. No i co mamy tutaj? Zaczynamy. W tej samej kolejności są karty ułożone jak ostatnio. Mamy tutaj osobę, kobietę, która pochodzi z Japonii. Japonia to jest Japan, a ona nazywa się Japanese. Japanese. Dziewczyny, powtórzmy sobie trzy razy, ok? Japanese, Japanese, Japanese. Brawo. Przechodzimy do kolejnej. Tutaj mamy Włocha, który pochodzi z Włoch. Włochy to są Italy, a on nazywa się Italian. Próbujemy trzy razy. Italian, Italian, Italian. Alright. Kolejna postać pochodzi z Chin. Jest to Chińczyk. Chiny to jest China, a on to jest Chinese. Chińczyk, Chinese. Powtórzymy sobie trzy razy. Chinese, Chinese, Chinese. Świetnie, dziewczyny. Teraz mamy Rosjankę. Rosjanka pochodzi z Rosji. Rosja to jest Russian i Rosjanka to jest Russian. Ok? I powtarzamy trzy razy. Russian, Russian, Russian. Świetnie. Kolejny to jest Niemiec. Niemiec pochodzi z Niemiec. <laughs> Niemcy to jest Germany, a Niemiec to jest German. Powtórzymy trzy razy. German, German, German. Ok, świetnie. I ostatnie to jest Amerykanka. Amerykanka pochodzi z Ameryki. Ameryka to jest America albo United States, albo USA. Ok? Ona nazywa się American. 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 Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy już gotowe na naszą grę. Ja teraz troszeczkę przekręcę, żebyście lepiej widziały stół. Ok. No i co? Rozkładam sobie nasze karty. Tak, tutaj mamy cztery narodowości.
Tak? No i teraz ja będę sobie tutaj losowo wybierać, tak? A Wy będziecie mówić, co to jest, ok? Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. What is it? Co to jest? Italian. Super. Okay. So I put it back. I znowu. Mix, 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 mix. And what's that? Chinese. Super. Okay, to ja znowu mix, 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 mix. <gasps> Oh, what's that? It's easy, to już proste, bo to było Italian. Okay, mix, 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 and Japanese. Super. Mix, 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 and och, powtarzają nam się. Chinese. Aha, mix, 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 and tego nie było. American. American. Okay. And och, kolejne. You. Teraz wy. Japanese. Super. Okay. And here? Co tutaj mamy? Tutaj mamy Russian. Super. Czy coś jeszcze było? Nie było, nie było jeszcze. Nie mieliśmy tylko jeszcze German. German. Niemiec. Okay. Now, I'm gonna just pick up one. Okay, one. I'm gonna close my eyes and you're gonna tell me what is it, okay? What's that? German, super. Ha, ha, ha. What's that? Japanese. Okay. What's that? Chinese. A tutaj? Italian. Very good. And the last one. Russian. Super. Very good, girls. Very good. I'm so proud of you. No, bardzo jestem z Was dumna. Zachęcam Was do powtórzenia, do obejrzenia tego filmiku kilka razy. Ok? I niedługo znowu się spotkamy. Bye!